Cześć, siemanko. Objeżdżamy w dniu dzisiejszym pola. Nie wiem, jak mnie będzie słychać, bo nie będę kasku zdejmował za każdym razem, bo objeżdżam motorem. Jesteśmy tutaj akurat na tym niefortunnym polu, co się zakopałem, znaczy utopiłem. I jeździmy patrzeć, jak to wygląda, bo 3 dni padał deszcz pod rząd, no i nic nie szło w polach zrobić. Dzisiaj wieje, widzimy, że coś tutaj się zabiela. Środek jeszcze jest mokry, ale mam nadzieję, że w tym tygodniu do świąt uda się posiać. Takich jeszcze pól naprawdę, co woda nie stoi, nie są takie torfowe, to zostało jeszcze nam do siania około 3 hektary. A reszta pól, no to naprawdę jest takie tam, no jeszcze woda stoi, zanim zejdzie, to nie wiem, jak nie zboże się tam nie uda posiać, to będzie kukurydza. Tak to wygląda. Mam nadzieję, że nie będzie padać ten tydzień, coś tam się uda zrobić. No, widać, że się zabiela, nie jest źle. Także będziemy coś myśleć. O, tu jest miękko. O. Ciasto. Także no niestety ten dołek musi obeschnąć. Jak będą nadawali deszcze, no to zobaczymy. Może przyjadę i posieję to, co jest urobione, żeby coś było do przodu. To kurczę, jak znowu się nie da tu wjechać przez najbliższe 2 tygodnie, no to co ja posieję w środku kukurydzę. Także pomyślimy, zobaczymy. Także zabieram was na następne pole. Siadamy na maszynę, jedziemy. Jesteśmy na polu, gdzie pokazywałem, jak uprawiam orkę bezorkowcem. Chciałbym wam pokazać, jak to tutaj wygląda. Zobaczcie, orka tam, gdzie byliśmy na poprzednim polu, nieruszona i zobaczcie, jak obsycha. Praktycznie w ogóle tam, gdzie nieruszone. Zobaczcie tutaj. Przyjechałem zobaczyć, czy nie stoi woda. I widzicie? Proszę.
Elegancko. Ziemia przepuściła, dlatego że jest głęboko uprawiona. Nie ma zastoi wodnych, nie ma nic. I to świadczy właśnie o tym, co mówiłem właśnie, że głęboka uprawa i żeby nie robić mąki właśnie z ziemi, jest struktura gruzełkowata. Proszę, o, ładnie bryłeczki. I co, czekamy tylko na wschód zboża i będziemy obserwować, jak to dalej będzie rosło. Także, tak jak mówiłem, głęboka uprawa, nie jakieś tam ciężkie wały, żeby te jakieś bryłki pozostawały. Jak widać, jest ziarko poprzykrywane, nic nie widać. Pokażę wam potem, jak się zboże będzie rzędować, <clears throat> bo ktoś powie, że po poznaniaku mogą być nierówne wschody. No zależy też od techniki uprawy. U mnie to się jakoś sprawdza. Fakt, że człowiek chciałby pewnie mieć lepszy sprzęt, ale nie wszystko od razu udało się zrobić. Teraz wam tutaj pokażę. Tu jest też taki niski kawałek. Czemu właśnie taka uprawa się sprawdza. No tutaj wam pokażę, po prostu została orka niezaorana. Z tego względu, że po prostu tam podjedziemy kawałek daleczek, będzie woda stała. I z tego względu ja zawsze oram to tutaj na wiosnę, żeby po prostu jak najwięcej tej wilgoci stąd wyciągnąć i żeby szło to porządnie urobić. Jeżeli nawet bym tu zboże posiał, tutaj, to uwierzcie mi, że połowa pola i tak by była pod wodą, nic by z tego nie było. Także włączę się, jak podjadę kawałek dalej, bo nie mam uchwytu na głowę, ani żadnej opaski. Podjadę kawałek motorem i wam pokażę, jak to wygląda. I jesteśmy. Zobaczcie, widzicie? Tutaj jeszcze jak byłem uprawiać bezorkowcem, to jak tutaj podjechałem zobaczyć, to tutaj ta woda z tego rówku i tam z tego torfniaka, ta woda przez łąkę przechodziła i to było tu wszystko zalane, aż o proszę tam zobaczyć, gdzie jest ten poplon, gdzie jest ten poplon gęściejszy. To do tamtąd wszystko praktycznie tu stało pod wodą, a gdzie nie stała woda, to po prostu, no było takie błotko maziste. I teraz zobaczcie, jakby tu było posiane zboże, albo by to było zaorane, to uwierzcie mi, że ta ziemia by się zdegradowała. Ta ziemia by się zdegradowała i nic by nie było z tego. A teraz po prostu ta ziemia będzie przeorana, napowietrzona i mam nadzieję, że jeszcze tu zdążę owiec posiać. Będzie uprawiona. No widzicie, patrzcie, co się O, widzicie? To jest wszystko świeże. Nie będę wchodził, bo jak mnie zassa, to będę dzwonił, żeby mnie wyciągnęli, bo buty zostaną. Także widzicie, no tak to wygląda. Woda na Wiśle też spadła, to też jest u nas inaczej. Widzicie? O, tu była równo droga i zobaczcie, jak to się opuściło. Widzicie? O, wszystko opuściło się na dół. Tak to teraz wygląda właśnie. No nic. Będzie można tu chyba nawet z gnojowicą przyjechać, widzę. Bo ładnie obeschło. Że będziemy chyba coś tutaj myśleć. Coś tu będziemy działać. Jesteśmy na następnym polu, to nic nie było robione, tylko tak orientacyjnie podjechałem. Nie wiem, czy kamera to odda, ale widzicie, stoi woda. Tu też się błyszczy. Tu nie będę nawet schodził, bo to jest dużo niżej niż szosa, bo naprawdę to jest tak, że nie ma szans. Tu w zeszłym roku była kukurydza, a teraz nie ma szans po prostu, żeby tutaj wejść na to pole, a co dopiero wjechać. Tam tylko górka, no to tam obok kuzyn ma trochę warzyw, no to tam sobie urobił. Ale tutaj tak, tutaj nie idzie wjechać. Tam na tą górkę by szło wjechać i potem tam znowu schodzi na dół i tam byśmy nie wjechali. Podjadę tam, to wam pokażę. No tylko by tutaj tą górkę urobił, może tam z pół hektara, a tutaj razem jest 2,5 hektara w tym kawałku. No to więc albo robić o całości, albo w ogóle, bo to jest wąski pasek, a długi. Teraz podjedziemy, to wam tam pokażę. No zobaczcie, tak jak mówiłem, stamtąd żeśmy przyjechali. I tu widzicie, schodzi na dół. Tutaj na tej części, tak jak widać, nie ma rowów, tutaj na tej części nie ma rowów wykopanych. Tu już są rowy wykopane i tam schodzą do kanału z tego względu, że no tu jest o wiele niżej. Nie wiem, czy kamera to odda, ale jest po prostu o wiele niżej. Plan jest taki, żeby tutaj posiać po prostu na tym niższym kawałku, posiać koniczynę. Z tego względu, że lucerny nie będę siał, bo po prostu lucerna nie wytrzyma takich kawałków. Z tego względu, że po prostu, no co, kukurydza na ziarno nie płaci, trzeba będzie płacić te nawozy, to wszystko jest takie też drogie w porównaniu do tego, co nam teraz płacą. Dlatego postanowiłem Jak da się wjechać oczywiście, no bo jak da się wjechać dopiero pod koniec kwietnia, jak to nic lepiej nie będzie, no to ja nie będę tutaj nic cudował, posieję pewnie znowu kukurydzę. Może zobaczymy, ale to musicie mi też uwierzyć na słowo, że tutaj mimo, że się nie świeci, ale uwierzcie mi, że tutaj jest mokro, bo tą ziemię to my obrabiamy od 2011 roku i znam te pola. Tutaj rozrzutnik przechodził, a tutaj nie przeszedł. No to nawet jeżeli bym chciał wywozić obornik, to co, wywiozę tutaj, tu nie i tam też nie, tak? I tak będę po trochu będę rzeźbił. No to nie robota jest. No widzicie, jaki to jest długi pas. Lepiej poczekać i o całości jedną roślinę posiać i będzie święty spokój. A potem to nawet bez sensu, jak to rozliczyć do tej agencji, to wszystko to więcej kołomyi niż tego. Także na tym polu chyba jeszcze ze mną jeszcze nie byli. A nie, jest jeden filmik, przepraszam, jest jeden filmik na moim kanale. Jak tutaj możecie się wrócić, pierwsze początki, gdzieś 2011 rok. To tutaj można zobaczyć, jak było bronowane, bo żeśmy podsiewali, bo wymokło zboże. To możecie sobie tam zluknąć na ten film. Konkretnie nie ma filmu, jeżeli chodzi o to, tylko jest ciągniki chyba w gospodarstwie, czy a może jest coś z bronowania, nie wiem. Na pierwsze początki filmów. Musicie spojrzeć tam, 2011 rok chyba coś takiego, nie? Jak to pierwsze początki były, to tutaj właśnie pamiętam, ojciec świętej pamięci 30 jeszcze bronował, bo wymokło zboże i żeśmy podsiewali. To był właśnie ten kawałek. Dobra. Żegnam się z wami, nie wiem, czy mnie dobrze widać, bo pod słońce. Biorę się za robotę. Objechałem wszystko, wiem co robić. Trzymajcie się, cześć.